Witamy kochani, dzisiaj nowy vlog.
No, tata kajmak.
Byłem w ruskim sklepie, kupiłem kajmak. Po co ty robisz z tym?
Koperek ma, muszę zaraz.
Biorę ze sobą.
To na dzisiaj jest.
Weź, to...
To na dzisiaj jest. A tutaj ja od samego rana działam. Ponownie witam. <laughs> Budyń, bo będę zaraz miksowała z mascarpone, bo robię takich deserków.
Dobrze.
Nie mam tylko większych takich tych...
Czemu tylko dwa?
Pucharków.
Nie, tata zaraz mi wyjmie.
Pucharków.
Pucharków większych nie mam. Takie małe pucharki i będę musiała jakoś to w takich, no, żeby to tak mi się tu zmieściło. Bo fajnie by było, żeby to był większy pucharek. No ale no nie mam, muszę zrobić w tym, co mam. Tu zrobiłam tradycyjną sałatkę dzisiaj właśnie.
Już ją robiliśmy.
Kroiłam. Co?
Tak? Już ją robiliśmy.
Tak, ja już ją robiłam.
Jak ona się nazywa? Sałatka ryżowa.
Nie wiem. <laughs>
Makaronowa.
Taka makaron w takiej kształcie ryżu.
No.
Tylko nie mam dużo makaronu, ale spoko, wystarczy.
A kiedy to robiłaś?
Tylko jeszcze...
Na Sylwestra?
Wiesz co? Chyba tak.
No to jak chcecie, z czego jak była zrobiona, to na Sylwestra zapraszamy na vloga.
Tak, chyba na Sylwestra. No i tutaj mam taki właśnie sosik, majonez, jogurt, czosnek, musztarda.
I tam Gabi dokładnie trochę pokazywała, jak to robi, bo to już jest gotowy w sumie.
Tak, no bo nie będę pokazywała tego cały czas, no bo to idzie przecież znudzić się, żeby cały czas te same rzeczy pokazywać.
No chyba że lubicie non stop to samo pokazywać, no to.
A my wiecie, my tradycyjnie <laughs> nie zmieniamy nic nowego, cały czas to samo.
Tak.
A że Nikola dzisiaj będzie, miałam zrobić tylko jedną sałatkę, wiecie?
A co jeszcze jakąś jedną, drugą robisz?
Nie, bo chciałam taką naszą z jajkiem zrobić i z groszkiem i z marchewką. Tak, bo czasami mam chęć do...
Ta jarzynowa taka? Czy nie?
No powiedzmy, tylko że bez ziemniaków, bez niczego. I miałam chęć na taką sałatkę, bo czasami chciałam coś zjeść, a nie wiem co.
Mhm.
I tak mi otworzę lodówkę i coś bym zjadła. I taką sałateczkę jak najbardziej do chlebka. Nie tylko, bo można samą. I później mówię, no nie, no dzisiaj Nikola przyjeżdża z Mariuszem, bo to Mariusz tam ma urodziny. Mówię, dobra, to zrobię Nikoli tą z kurczakiem, wiecie, ona to kurczakowa.
Ja sobie usiądę. O. Tak.
Więc dla niej to zrobię. <clears throat> A ja właśnie robię teraz, będę kroiła jajeczko. Mama ma taką marchewkę z groszkiem. Na łatwiznę idę, żeby nie mogłabym ugotować, ale szczerze mówiąc, nie chce mi się.
Ale wiecie co? Wczoraj Gabi zaczęła protestować. Ona ma weekend, znaczy jest weekend, ale ona nie ma weekendu.
<laughs> No nie, ja nie mogę mieć po prostu weekendu. Chciałabym, powiedziałam, że nie wiem, za tydzień nie, bo Waneska ma urodziny, ale następny tydzień nie ma mnie, bo później znów z kolei Adam i Nikola ma urodziny, tylko że akurat robimy to wspólnie.
O, usiąść. Wyjeżdża.
Tobie robimy z torcikiem, a później z Nikolą to gdzieś tam pójdziemy, nie? No i tak za każdym razem powiem, że no coś okropnego, <laughs> że ja nie mam odpoczynku.
No niestety, to jest luty. Ale ty lubisz coś działać. Z jednej strony.
No z jednej strony tak, ale czasami też <laughs> bym...
No. Patrzcie, jak ona marudzi, Jezus.
Ale czasami też bym chciała odpocząć.
Ale siedzisz 5 minut i zasypiasz, więc ty musisz cały czas na obrotach być.
Dzisiaj wstałam o 7, no to też nie jest źle. Mogłabym sobie trochę dłużej pospać, no ale no nie narzekajmy, nie?
No ale bez męża to co będzie długo spać?
<laughs> No nie, dzisiaj Waneska ze mną spała, bo wczoraj Adam pospał i już później nie szedł spać.
Męża nie ma, to... Nie.
I ja do Waneski mówię, Waneska, to chodź do mnie spać, zobacz, takie łóżko mamy wielkie, mama sama śpi, taty nie ma.
Będziecie się w barka bawić.
I więc Waneska dzisiaj ze mną spała i to długo ona spała do 10, a ja szybko jeszcze właśnie do Penny podskoczyłam, bo chciałam bułki czosnkowe kupić, ale tylko kupiłam dwie sztuki i resztę Adam dokupił, bo nie było.
Penny. Ale wiecie, byłem, bo w Aldiku kupiłem.
A w Aldiku byłeś.
No, bo tam na przy ruskim sklepie jest Aldik przecież.
A, no to.
Ale dużo ludzi kupuje bułki czosnkowe. A te krauta, to są te ziołowe.
Ziołowy to mało, mało schodzi, no.
Nie. Pełno. Ja byłem tam i dwa takie kartony. Może inaczej. Bo jeszcze się zakochacie w Gabi i co będzie. Teraz na mnie popatrzycie. Dwa kartony i tam w dwóch kartonach były same te ziołowe. Musiałem tam pogrzebać aż na sam dół, dopiero patrzę, o, znalazłem jeszcze jeden. Bo jeden to był w ogóle jakoś na wierzch, albo chyba mi się wydaje, że ktoś możliwe, że odłożył. A ten musiałem się... Ja już myślałem, że kurczę, jeden tylko wezmę, no nie?
I tu zobacz, jest rano i nie było. Nie wiem, możliwe, że później jakąś dostawę dorzucą, ale ja byłam, która to godzina? Koło 9 i nie było. Ostatnie dwie wzięłam sztuki.
Ty, jakieś jajko zostanie?
No, najsmaczniejsze są. No.
Co? Czy nie?
Spóźniłeś się.
Wszystkie poszły?
Bo mój powiedzieć skrojam.
No widzicie, ona jest...
Ale to ile? Szybciutko ugotować, 10 minut i jajeczko masz gotowe.
Bo chcę takie coś takiego śniadanko, ale lekkie. No nie wiem.
No, to możesz sobie ile to ugotować?
Bo jest 11:30.
No bo jeszcze na obiadek. Wczoraj miałam rybę, dzisiaj też robię wyjątkowo, bo przeważnie kurczaka robię jak Nikola. Ale mam chęć na rybę, szybko się robi, więc...
A Amelia dzisiaj chyba ostatni dzień.
No i szkoły już od poniedziałku.
No i muszę po nią pojechać, bo ona musi te swoje rzeczy zabrać ze szafki.
A, tak?
No nagrała mi się na WhatsAppa.
Tylko właśnie nie wiem, jak to zrobię, bo po Mariusza i Nikolaja, o której mam jechać?
Ale bo Amalia późno kończy.
O pół do czwartej, jakoś 15:30, no.
No, a ja nie wiem, z Nikolą rozmawiać, bo ja jeszcze z nią nie rozmawiałam, więc nie wiem, no to jak?
Ja też nie.
No to musisz jej powiedzieć, że przyjedziesz, bo ona myślała, że z Baną przyjedzie, więc ja tam z nią się nie dogadywałam. Bo powiedziałam, że ty się tam do niej odezwiesz, a ja nie miałam już czasu, żeby...
Znaczy wiem, że wy tam sobie gadałyście, ale do mnie się odzywają, jak tata, masz pieniądze?
<laughs> Oj, nie przesadzaj. To się podwieź, nie?
Ale
No nic, będę robiła później tam deserki, to może z deserkami pokażę, bo jestem sama ciekawa, a robię taki z tym, co Adam pokazał, że kupi, to masa kajmakowa. Do tego budyń i mascarpone.
gdzie to jest to?
I takie ciasteczka właśnie kupiłam w tym, w Penny i no i później banany do tego, bo Nikola tam właśnie ma ciasto przywieźć, bo jakieś kupiła gotowe, jakieś chyba mrożone, nie wiem.
Herbatniki takie.
Bo nie było komu, nie chciało nikomu się gotować. My nie mieliśmy po prostu siły, żeby stanąć i robić. Za tydzień Waneska, więc Amelka będzie na pewno Vanessa robiła. Będzie miała trochę więcej luzu, bo jak do szkoły idzie, to szybciej kończy.
Tak, kończę gdzieś koło drugiej, po drugiej jest już tu, tak?
No, także będzie spoko.
Mniej więcej. A tak to jak chodzi do tej pracy niestety 8 godzin, 9 godzin, bo ona godzinę przerwy ma.
No, to jak praca.
Tak? Ona godzinę przerwy ma.
Nie, ona 8, a w tym chyba godzinę przerwy. Tak, bo miała niby o 14 chyba kończyć, a że ta przerwa jest, to była trochę niezadowolona i wtedy dłużej to wychodzi. No, to, bo to jest taka praca, wiecie, to nie jest później, że ty idziesz na kilka godzin, a Nikola to już w ogóle, <clears throat> ona to już, no ale latem,
No nic. No to. No dobra, nie będziemy tam. Dobra, to na razie tyle.
no nic. <laughs>
Zobaczymy później. Ja sobie jajka gotuję.
Ale dobra, taka marchewka gotowana.
No ale chyba sobie dwa jajeczka.
<laughs>
No nie ma sensu więcej.
Dwa jajeczka, no masz swoje. Może ci się przygotować. <laughs> No żartuję. No twoje, no nie szkoda. Co by było, byś cenny, nie?
Moje to są, wiesz,
<laughs>
bezcenne są.
No nic, ja tutaj dalej dokrajam i za chwilę się pewnie zobaczymy. Może czegoś się napiłeś, co jeszcze, zobacz, teraz godzina. A ja jeszcze nie piłam.
Ona schnie.
Bo nie miałam kiedy, znaczy miałam kiedy, tylko wiecie, szkoda mi było czasu.
No, to jest właśnie Gabi. Ona, ta, po co pić, po co jeść, bo to trzeba robić. No nie?
No śniadanka też jeszcze nie jadłam.
Aż w końcu zemdleje przy blacie.
Bo jeszcze poszłam szybko odkurzyć tam. <laughs>
Wiecie co? Ważniejsze jest odkurzacz niż herbatę czy tam kawę zrobić sobie coś.
No za godzina już mam wszystko porobione.
Ja jestem taki...
No ty jesteś niby.
Życie jest dla mnie, a nie ja dla życia.
No ja wiem, że też tak powinnam, ale inaczej nie umiem.
Weźcie, wpiszcie jej w komentarzach, opitolcie ją, bo to ona naprawdę kiedyś zemdleje przy tym blacie. Albo ją odkurzacz po
Nie, no staram się, wiesz, pić jak najwięcej.
Co się stara?
Ostatnio piłam więcej, no teraz akurat dzisiaj, no bo dzisiaj mam, zobacz, mam co robić, nie?
No! No i właśnie nie ma co pić, bo robisz non stop.
No tak, liczę, że wiesz, że zrobisz mi.
Ty już nie licz, bo się przeliczysz.
Dobra, jeszcze właśnie ten poran i do tego jeszcze później pójdzie ten por i jabłuszko. No i sosik.
A majonez jest?
No ja wczoraj robiłam majonez.
Aha, bo tak robisz te sałatki.
Tylko wiesz, tylko też tam...
Ja sobie mówiłem, o, sobie jajeczka z majonezem, a zaraz mi cały majonez pójdzie.
<laughs> No, jeszcze pójdzie do sałatki na obiad.
To muszę się spieszyć.
No nic, to zrobię najwyżej. No bo wolałabym nie robić dzisiaj, jutro, bo już mi się <laughs> nie chce za przeproszeniem jejku. Bo jak już usiądę, to będę siedzieć i...
No, usiądzie i będzie...
Nie, jak wszyscy siedzimy, to nie. Jakbym sama, powiem wam, po południu <laughs> usiadła na kanapę, to rzeczywiście oczy by mi się przymknęły, bo tak jak to jest. Jak się robi i robi, to jeszcze jak jest fit, energiczny, wszystko, ale jak raptownie się usiądzie i to wszystko, całe te takie tam...
Dobra, tak. Ja nawet nie zasuwam i też usiądę i zasnę.
<laughs> No, ty też w ogóle śpioch jesteś.
To jestem śpioszek.
No, Adam to śpioch?
Jestem śpioszek, a taką fajną pracę znalazłem na noc, no nie?
No, ja właśnie nie wiem.
To jest coś tu nie tak. I z Gabi nie tak, ze mną nie tak, w ogóle ten kanał jest jakiś nie tak.
<laughs>
<laughs> Kurczę. Dobra, bo to nie ma co, 10 minut. Właśnie jedynie plus, że się nagrywa telefon, no widać ile czasu jest nagrane.
A tutaj, no bo na kamerze nie ma tego.
Nie, nie, to tak pi razy oko można było się domyśleć.
No.
A później przy montażu
No.
20 minut.
Dlatego później na przykład te filmy wakacyjne bardzo na dużo wyszły. Aż wstyd, zaraz będą następne, a my jeszcze tam nie montujemy nic. Nie wiem, czy to był dobry pomysł, żeby rozrobić dwa kanały. Jednak ja Adama mówiłam, że lepiej, żeby było tutaj normalny kanał i podróżniczy, bo to jest inaczej, jak się nie pracuje i ma się kanały i wtedy można montować, ale jak się pracuje, to jest ciężko.
Gabi, ja już z wyprzedzeniem, ja dwa kanały, bo jeszcze chwila nie będę pracował, bo będę pracował na YouTube.
<laughs> Oj, weź. Adam jak coś powie, to powie.
A zobaczysz, zobaczysz.
No, dlatego ja uważam, że ten powinien być tylko jeden kanał, tylko to. Adam chciał tak rozdzielić to wszystko. No ale to widzicie, nie wychodzi nam to za bardzo.
Wyjdzie, kochanie, wyjdzie.
Brak czasu jest, no niestety.
Tylko ja muszę mieć czas, a nie za chwilę gdzieś tu jechać, tam gdzieś jechać, kogoś zawieźć, kogoś przywieźć, gdzieś pojechać, coś kupić.
No właśnie, trzeba mieć czas. To będziesz miał czas, jak już dzieci, wiesz.
Nie, ale tam dużo nie zostało. Tam chyba zostało 4 dni.
No, 4 dni, ale materiału sporo tam jeszcze zostało.
Okroję go.
Nie, nie masz okrajać. Bo to też dla nas pamiątka.
Wyjdą 5-minutówki, o.
Bo ja też lubię wracać do tych filmików naszych, jak dziewczyny były małe, więc nie ma, nie ma.
Ja już tam zacząłem, ja już tam ruszyłem już jeden ten.
Tak?
Ruszyłem tylko.
Ale to zobaczymy, no. Teraz i tak nie jest aż tak z tymi vlogami codziennie, więc... Ja już teraz mam, ale już mam przygotowane dwa vlogi.
Ale i tak mimo wszystko. A, wczoraj siedziałeś długo, dlatego ty spać nie poszłeś.
Nie, nie.
No ja Adama wysyłałam spać, a Adam nie chciał iść spać. Mówię, nie wyspałem się.
No.
Także...
Jestem też uparty jak ty przy piciu. Dobra.
Ja mówię, zrób mi picie.
Widzimy się później. Na razie. Ja sobie zrobiłem kawunię. Teraz Gabi robię kawunię.
No. W końcu <laughs> doczekam się tej kawy. A tu już
Pilnuję ją, bo ona kurczę nic nie będzie pić.
tu sałatkę akurat zrobiłam, tak jak mówiłam. Tu dam majonez, musztardę, trochę koperku dam dla nas. My z Adamem lubimy.
Jeszcze taki świeży.
No, dobre jest. A tu nie daję koperku, bo Nikola za bardzo nie przepada za koperkiem. Nawet jak czasami do ziemniaków wrzucę dla nas wszystkich. Mówię, mama nie wrzucaj, bo nie będę jadła. Mówię, to spod spodu wyciągniesz.
Ta, ze środka.
Tak, także sałateczki chowam. No i co? I zabieram się zaraz za deserek.
Za sprzątanie.
Co? Tylko nie wiem gdzie...
Myślałem, że za sprzątanie.
A, pokrywka. Tu prawie nic nie ma.
Wylizać.
<laughs> Wylizać. Wiesz co można wylizać.
Masz kawunię.
To, że mi sosik zostało, ale sosik to nie szkodzi. Do czegoś sobie tam zjemy to do lodóweczki.
Masz.
O.
Póki świeża.
Dziękuję.
Bo to jak zwykle. Później, później.
Ojejku, jak fajnie się napić.
Później, później, a później to będzie zimno.
<laughs> Fajnie się napić kawusi.
Kurde, pomoczyła usta i o, wielce się napiła.
Dobra. Nie, no zobacz już ile wypiłam.
No ile?
No sporo wypiłam.
Pianę samą.
<laughs> No i tylko siedzi i mnie pilnuje, wiecie?
No, trzeba ją pilnować.
A ten kajmak muszę do miseczki przerzucić. I muszę go tak leciutko.
A to ten bierzesz od razu.
Nie. Co?
Tamtego już zostawiasz. A datę zobacz tylko.
Ale tamten też kupowałam jeszcze tej w sztuce, to jest 2006, a tam nie wiem jak jest.
A, też coś takiego.
One długo mają. To będę musiała chyba wziąć leciutko podgrzać, żeby on taki był leisty. No ale to zaraz się wezmę, tylko to muszę do lodówki pochować. Sałateczki trzeba miejsce na to zrobić. No i co? I zaraz się zobaczymy na następnych. <laughs> Dzisiaj będzie znów obżarstwo, tata.
W następnym ujęciu, w następnym pichceniu. No, dzisiaj vlog kuchenny, można powiedzieć.
Kolejne ujęcie. Gabi w kuchni.
No, Adam nie może sobie kanapę.
No jest już dobrze, jajko obrałem. Jeszcze muszę kanapki sobie pokroić. Chlebek pokroić.
Tak, to jest budyń. A to tylko masz tą łyżkę.
Waniliowy.
Tak, waniliowy. Tutaj daję mascarpone.
Pokaż, jak to wygląda.
No, mascarpone. Akurat mam z Lidla mascarpone.
Ale ludzie chcą wszystko wiedzieć, Gabi. Nawet jaka sól, czy biała, czy... Tu musimy...
Ale powiem Ci, te mascarpone
Z Lidla?
inne ja kupowałam. Nie też z Lidla, ale inne.
To jest dobre? Gdzie mi tą łyżkę tu?
I powiem, że dobre. I Amelka kupowała z Kauflanda te półkilogramowe. To taka słodycz. Ja może pokażę.
Ale w którym?
On jest inny. Może dlatego, że może w smaku. Co? A może pokażę. Ten jest tak dobry. Te mascarpone bardzo dobre jest.
To który lepszy?
Tak, ten mi smakuje.
Mhm.
<clears throat> I też jeszcze taki jeden, ale akurat go tu nie mam. Też dobry jest. A ten to taki w sumie bezpłciowy jest.
Banany?
A tamten taki dobry, naprawdę.
Aha. Banan.
Tak, i tutaj miksujemy to na jedną masę. Tylko ja muszę akurat tak, bo mam tam kontakty. Mogłabym w mikserze, nie? Tamtym, nie wiem czemu ja tak nie robię.
Nie, nie, Gabi, pobrudzisz go tam. Niech on sobie stoi, on ładnie wygląda.
Nie wiem czemu go nie wzięłam do tego.
Ja się już nie odzywam.
Prawidłowo powinnam.
No ale po co?
Ale jakoś tak odruchowo łapię tutaj za...
Wiesz co, ja go jak prygnę przez okno, to będziesz miał odruchowo. Nie będziesz miała nic już.
I tak.
Kurde, przecież to taki szrot, a ty dalej z nim walczysz.
A wiesz, że te szroty są najlepsze?
Tak, takie już...
Pamiętaj, to każdy ci powie, że stare...
Wiesz co, już one się już rozdwajają nawet.
Gdzie? Ale nie wiesz, że stare to jest najlepsze?
Aha, to my jak takie stare wino, czym starsi, tym bardziej fajniejsi.
No, taka masa. No zobaczymy jak.
Widzicie, mikser nie dał rady, jeszcze musimy ręcznie pomajtać.
Dobra. Można więcej słodkie, ale to będzie kajmak, więc no i to teraz tak, tu damy trochę budyniu. Ja to robię pierwszy raz takie coś, bo
Najpierw po trochu wszystkiemu, a później będziesz dodawać.
mam chęć spróbować.
Oj, pichci, pichci, kurde.
No i tu mam tak ciasteczko już sobie pokruszyłam.
No taki będzie 3 bit.
Co?
Taki 3 bit. Coś w tym stylu.
No, chyba tak, nie wiem. Ale jak ktoś lubi karmel.
Gabi, kto nie lubi słodyczy?
I tak, tutaj może tak nie będę wszystkich tak pokażę z grubsza.
Pokaż, tylko pokaż te pierwsze, bo przecież... Co? Może na wagę postaw, które...
Co, coś pomajtałaś?
Nie, nie, tylko właśnie patrzę. Budyń. Budyń, Boże, co ja mówię?
No, dobrze, nie cebula. Dlaczego się nie świeci?
Co, nie świeci się? A, nie wiem. A, bo tu ciemno trochę. No to te lampki miałeś zrobić, tata. Chyba w niedzielę zrobisz, bo dzisiaj to nie wiem, czy dasz radę. Jutro.
To jeszcze truskawki mogły być.
No, też by mogły być truskawki, czemu nie? Tylko fajnie by było jakby świeże, nie mrożone. I do tego teraz
No właśnie, co? Znowu te?
trochę ciasteczka, jak dobrze pamiętam.
Ale no, włącz swoją wyobraźnię, nie musisz tak kopiować jak gdzieś tam.
No nie. I teraz kajmak.
Kiedy ten kajmak?
Boże, wiecie, on musi być podgrzany.
Coś jeszcze? Dobra, jak to przyjmujemy zamówienia, piszcie, komu mamy.
Ja muszę pierw sprawdzić, czy to będzie mi smakowało, ale wiesz, budyń taki lubię.
Wiesz co, jak ja patrzę, co jest, to na pewno będzie smakować. Budyń lubię, kajmak lubię, banany lubię.
Do tego dajemy znów budyń. Wiecie, może to później więcej podawać. Ja na razie tak właśnie robię, bo nie wiedziałam, jak to te kufelki. No w sumie mogłabym tam więcej tu pod spodem można dać. On wtedy jeszcze lepszy będzie. I na wierzchu.
No widzicie, tak dbamy o dietę naszą.
I tutaj może być też ułożony
Jak chcecie chudnąć, oglądajcie nasze vlogi.
bananek.
Na pewno zejdziecie z wagi.
No to coś takiego. I tutaj tak samo robię. I tu tak samo będę robiła.
No więc pokażemy później już, jak Gabi zakończy.
Wiem, mniej więcej to ten jeden już zrobiony. No, nie będę was zanudzała tu tym wszystkim.
No bo i tak widzę, jak ślinka
Ada musi kanapki <laughs> zjeść.
też. I jest efekt końcowy. Gabi jeszcze tutaj.
Tylko nie wiem właśnie na górze, czy nie jest trochę mało tego karmelu. Albo jak, ale jakby co, to ja jeszcze mam i jak dzieciakom będzie za mało, najwyżej dorobię.
Ale mi się wydaje, że za słodko by było. A my tak słodkości aż tak nie lubimy, takiego syropu. Bo mamy.
No tak, bo jeszcze mam.
Masz jeszcze.
Mhm.
Widzisz, dobrze kupiłem.
No dobrze, że kupiłeś.
A co to tam jest?
No jeszcze mi została ta masa, bo wiecie, ja dorabiałam tym.
A je można je zjeść teraz?
No przed obiadem, no nie wiem, Adam, to sobie później zjedz.
Aha.
Bo ja tą masę budyniową z tym mascarpone jeszcze dorabiałam, bo tam była wersja taka 250 gram, a ja dorobiłam drugie 250, bo niestety mi zabrakło, było trochę tak ubogo, bo tamta porcja była na mniej tych no, deserków, a ja pucharków, a ja zrobiłam więcej.
Pucharków.
No, także to tak mi wyszło. Ale fajnie by było, jakby tu trochę było więcej kajmaku, ale jest ten kajmak też pod spodem. Też nie chcę za bardzo tak tutaj widzicie, tylko bardziej to jest rozlane.
Tutaj to jest jak krówka wyszła.
Tak. A to zależy, widzisz, jak się mi ułożyło, nie? Bo tutaj też jest kajmak. Więc mi się wydaje, że spokojnie...
To ten jest mój.
<laughs> Także spokojnie mi się zdaje, że będzie ok, bo kajmak, wiecie, jest też słodkie, te mascarpone. Więc na razie taki tutaj, więc nie dokładałam. Jakby coś, to wiem, że mam. Wkładam to do lodówki, bo to fajnie, jak to takie zimniejsze jest.
Bo zimno, zimno, zimno.
No i co? I biorę się za obiadek. Ciemno trochę tu jest u nas.
Nie, bo coś przygasamy, ta nasza gwiazda coś zaczyna gasnąć.
<laughs>
Kochani, polecajcie nasz kanał, niech łapeczki wchodzą, to będziemy tryskać energią, będzie żarówki nie będziemy potrzebować.
Ja też tryskam energią. <laughs>
No nic. To
Na razie na tym kończymy, zobaczymy się ewentualnie później.
później, a to jeszcze nie koniec?
No chyba nie.
A, dobra.
<laughs> Nie wiem, co jeszcze czeka dzisiaj dzień, czy coś będziemy nagrywać, czy nie.
No nic, zobaczymy. Zobaczymy.
A zobaczymy, na pewno Nikola przyjedzie, ona miała ósemki wyrywane, nie wiem, czy jedną, czy dwa.
I będzie.
To trochę spuchła i ma siny, ale mówiła, że już tak powolutku może sobie iść, bo ona już cały tydzień w domu jest.
Dobra, dobra, kochane.
No nic.
Bo ja muszę się lekko zdrzemnąć, bo muszę naładować baterię, bo dzisiaj taki ciężki dzień.
Tak, później po dzieci musi jechać, jakby nie było, nie?
No właśnie.
Co te dzieci by...
A ja szybko opisuję vloga.
Ale co te dzieci by bez taty zrobiły, co? <laughs>
A co by żona beze mnie zrobiła?
Oj, poradziłabym sobie, nie, żartuję. <laughs> O, to taki... <laughs> A tak, muszę iść badać, muszę filmy dla was wystawić jeszcze chyba dzisiaj.
<clears throat> No już jeden gotowy. Jeden gotowy.
A ja składam.
A drugi już prawie, prawie.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on.